Ruszamy w dalszą drogę. Trafiamy do województwa zachodniopomorskiego, a konkretnie do Dworku, miejsca położonego nieco na uboczu w niewielkiej wsi Bełczna, otoczonej polami i lasami, dziewięćdziesiąt kilometrów na wschód od Szczecina. Ponad trzystuletnia historia domu i jego rozliczne tajemnice oraz atrakcje sprawiają, że pobyt tu jest wyjątkowym przeżyciem. Budynek pamięta bezmiar burzliwych, pięknych i dziwnych historii. W jego otoczeniu działo się przez dziesiątki lat zwyczajne życie, których jest dziś żywym wspomnieniem. W murach domu mieścił się kiedyś zajazd i pastorówka. Po wojnie umieszczono tu archiwum powiatowe, a przed kilkudziesięciu laty pełnił on także funkcję wiejskiej szkoły. Odwiedzamy Grażynę Zarębę-Szubę, autorkę książki kucharskiej o tradycjach kulinarnych Pomorza Zachodniego. Po latach bycia bizneswoman stworzyła tu siedlisko z pensjonatem, gdzie można odpocząć, ale także skosztować dań stworzonych przez tę niesamowitą czarodziejkę smaków. Dzika kuchnia inspirowana naturą to jej domena. Rankiem Marysia wybrała się z nią na zbiory. Wiosna rozpieszcza nas nie tylko widokami, ale także swoimi darami. Nie bez przyczyny mówi się, że natura to zielony supermarket. Ślimaki okazały się jednak trudne do namierzenia.
Marysiu, koszyczek przygotowałam dla ciebie. Idziemy, może będziemy miały szczęście, poszukamy ślimaków. Idziemy za ogrodzenie. Tam kompostujemy resztki. A ślimaki o tym wiedzą. Chowają się tutaj w drzewku. No i zobacz.
Jest?
Nie ma. Nie ma ich. Są tutaj zawsze. Więc mam nadzieję, że to zawsze to będzie i dzisiaj. Ja tak przypuszczałam.
Ciężko. Ciężkie łowy.
Mamy tutaj dwa ślimaki, ale one są za małe. Musimy je zostawić. Co my tu jeszcze pozyskujemy? Zobaczcie. To jest chmiel. To są szparagi chmielowe. To jest jadalne. Trochę gorzkawe, ale po ugotowaniu miękną, po ugotowaniu z cytryną podajemy je tak jak zwykłe szparagi zielone. Nazbieram, a w trakcie te ślimaki tutaj muszą być. Może to jest kwestia przyzwyczajenia oczu.
Mhm.
Zobacz, Marysiu, przytulia czepna. Wiesz dlaczego czepna?
No tak.
No bo się czepia. <laughs> Robimy, robimy z przytuli desery. Pięknie aromatyzuje desery. Robimy syropy i herbatę. Wrzucaj, Marysiu, do koszyczka.
Jest trochę tej przytuli. Zrobimy syrop, zobaczycie, jak pięknie pachnie.
Ale przytulia rzeczywiście lubi się przytulać. O, mam broszkę.
Tak, przytulia lubi się przytulać. <laughs> Z przytuli, więc weźmiemy do deseru. Zrobimy dzisiaj deser. Może lody z takim syropem? Zobaczymy. E, nigdy nie planuję z góry, bo nie wiadomo, co nam życie przyniesie. Poszłyśmy na ślimaki, a mamy przytulię i mamy e, pędy chmielu. No ale szukajmy jeszcze.
Poszukiwania i zbiory, jak to zwykle bywa, nie były łatwe.
Marysia, są dwa! Wow, wow, zobacz! A tutaj mamy pierwszy okaz. I tutaj, tu jest następny. W trakcie jeszcze najwyżej mleczy nazbieramy, co?
O, właśnie.
No.
Jak tu pięknie. I same łepeczki.
Pozbieramy same, same łebki pozbieramy na syrop.
Tylko strzelają główki.
Tak. Marysiu, rwij proszę. Ja idę tą drogą, ślimakową drogą wzdłuż ogrodzenia.
Powodzenia, trzymam kciuki.
Tak, sprawdzę, co się z nimi stało.
Ptaki śpiewają, słońce głaszcze twarz. Takie poranki mogłabym mieć codziennie. Rano wyszłyśmy w poszukiwaniu ślimaków, a wracamy z wyprawy z mniszkiem lekarskim. Po raz kolejny okazuje się, że życie lubi zaskakiwać. Pracowicie od rana.
Tak.
Nasze zbiory
Nasze zbiory. Kurdybanek, podagrycznik, gdzieś tu czosnaczek do smaku, do, czyli teoretycznie w to wszystko, co nam dzisiaj do obiadu.
do smaku.
O, jeszcze tutaj dwa ślimaki.
I co zaplanowałaś? Co z tego zrobimy?
Ale dzisiaj zrobimy zieloną zupę z kaszą, taką bardzo popularną niegdyś na Pomorzu. Zielona zupa, czyli z tego wszystkiego, co możemy znaleźć o tej porze roku na łące, a potem na deser ślimaki. Co o tym sądzisz?
Bardzo ciekawe.
Dobra, zrobimy syrop z mniszka. Ugotujemy Chmielowe szparagi i zrobimy syrop z przytuli czepnej.
Potem przyszedł czas na gotowanie. Odwiedzamy magiczną kuchnię, gdzie pachnie miodem i grzybami. Grażyna Zaręba-Szuba potrafi zaskakiwać potrawami, ich składnikami i smakami. To badaczka historycznych receptur, która nawiązuje do dawnych przepisów, modyfikuje je w nietypowy sposób.
A teraz, Marysiu, będziemy robić zieloną zupę z tego zielska, które rano zerwałyśmy. To jest jedna z pierwszych zup na Pomorzu Zachodnim. Ja sądzę, że nie tylko na Pomorzu Zachodnim. Sądzę, że wszędzie tam, gdzie zielsko wyrasta z ziemi. U nas tutaj na Pomorzu podaja, podawało się tę zupę z kaszą, z ugotowaną kaszą i z takimi grzybami, Marysiu. To jest judaszowe ucho.
To jest niesamowite. Judaszowe ucho jest zbierane z czarnego bzu.
Tak, to są grzyby, które rosną na czarnym bzie. Do naszej zupy potrzebny jest czosnek. Będziemy obierać czosnek. Zgniatamy. Marysiu, ten czosnek, który zmiażdżysz no, nożem, trzeba wrzucić na patelnię. Na patelnię, na patelni jest rozpuszczone masło. Marysiu, teraz zielsko nasze. Podlejemy odrobiną śmietany. Zobacz, mamy tutaj sól. Ja użyję trochę soli. Przygotowałam również, żeby nie była to zwykła zupa, bo to niezwykły dzień <laughs> dzisiejszy. Przygotowałam raki. Te raki są już ugotowane. E, wrzucimy je na patelnię, dodamy im smaku i tak będziemy tę zupę dzisiaj jeść. Podoba Ci się pomysł?
Ślinka cieknie.
A tak, i pachnie doskonale.
Powiedz, jak reagują goście, którzy do ciebie przyjeżdżają na taką kuchnię?
Wiesz, to, to nie jest takie oczywiste. <laughs> Różnie, słuchaj. Są goście, którzy nie lubią grzybów. No, to nie podajemy grzybów. Są goście, którzy nie lubią raków, to nie podajemy raków. Ale są tacy, którzy przyjeżdżają specjalnie na naszą kuchnię i, i tak naprawdę osiemdziesiąt procent to są goście, którzy przyjeżdżają tutaj jeść. Nie takie zupełnie oczywiste rzeczy. Kuchnia francuska yy, słynie z tego, że dodaje się dużo masła, a w kuchni pomorskiej takie elementy od momentu, kiedy tutaj Francuzi stacjonowali, bo stacjonowali również w naszym domu, yy, stosowano bardzo dużo masła. Wcześniej na Pomorzu tłuszcz z gęsiny, a wraz z przyjściem żołnierzy francuskich również masło. I tutaj mamy zupę na maśle. Możemy ją podawać tak w ten sposób, że jemy zupę i jemy kaszę, ale możemy podać bardziej e, Taką formę ekskluzywną, na przykład z rakiem.
Kaszą.
Po gotowaniu czas na delektowanie się. Gospodyni na talerzach serwuje dawne historie i legendy, okraszone ziołami i opowieściami. Dworek znajduje się na szlaku Europejskiej Sieci Dziedzictwa Kulinarnego Pomorza Zachodniego. Dla nieśpiesznego podróżnika to z pewnością dobra dawka slow food i slow life.